Rozpoczynamy pierwszą kolejkę pierwszego sezonu wirtualnej Ekstraklasy. Zmierzą się tu różne drużyny w dwóch ligach, Ekstraklasie oraz pierwszej lidze. Pierwszy mecz, czyli Śląsk-Raków, kończy się bezbramkowym remisem. Natomiast już po chwili mamy mecz Pogoń-Górnik, w którym Koulouris strzela piękną bramkę na 1-0, a już 20 minut później Biczakczan strzela na 2-0, a już w drugiej połowie Gorgon po dośrodkowaniu na 3-0. Pogoń wygrywa pewnie z Górnikiem i na razie wskakuje na pierwsze miejsce w Ekstraklasie. Już mamy mecz Zagłębie Cracovia, w którym to z akcją pierwsza wychodzi Cracovia i już w 11 minucie Cracovia strzela na 1-0. Ale Zagłębie Lubin pod koniec meczu się budzi i strzela bramkę wyrównującą i dowozi remis do ostatniego gwizdka. I teraz mecz hit pierwszej ligi Lech Stal. I już w trzeciej minucie dośrodkowanie po rzucie rożnym do Isaka i Isak strzał i gol na 1-0. Piękna główka. Już mamy wypuszczanie do Isaka i znowu Isak strzela w 11 minucie na 2-0. I teraz Bulła przy bocznej linii, podanie do Sousy, Sousa do Isaka i Isak strzela swoją trzecią bramkę w tym meczu. 51 minuta, 3-0, Isak z trzecią bramką w tym meczu. Teraz Stal Mielec wybija, ale przejmuje Lech Poznań. Kozubal przy piłce do Isaka, a Isak wykańcza to golem 4-0. Napastnik Lecha Poznań strzela dzisiaj czwarty gol i jest zawodnikiem kolejki w pierwszej lidze. Teraz Stal Mielec budzi się i teraz idą z akcją. Szkurin i Szkurin strzał i mamy gola honorowego dla Stali Mielec. Ale Lech już odpowiada. I teraz przy piłce Murawski do goli ZDH Fiabema, Fiabema na dłuższy słupek i mamy gol na 5-1 i Lech Poznań pewnie wskakuje na pierwsze miejsce w pierwszej lidze.
I mamy koniec meczu. Lech wygrywa 5-1 ze Stalą Mielec. I zaczynamy ostatni pojedynek w Ekstraklasie w tej kolejce. Legia Warszawa mierzy się z Radomiakiem Radom. I to Legia Warszawa pierwsza strzela gola. Strzał oddany przez Marka Guala. Ale Radomiak Radom zdoła wyrównać i wyrównuje wynik spotkania 1-1. Ale Radomiak Radom się nie zatrzymuje. Rosza strzał i Tobiasz nie był w stanie tego wybronić i mamy 2-1 dla Radomiaka Radom. Ale czy będzie to koniec strzelania? Nie! Tobiasz się poślizgnął, wypuszcza piłkę i Radomiak Radom podwyższa wynik na 3-1. Błąd Tobiasza, może i przypadkowy, ale błąd na wagę nawet jednego punkta. A teraz Rosza. Strzał i mamy 4-1. I teraz znowu Rosza i mamy 5-1. Rosza ustala wynik. Legia pogrążona w ciemnościach. Ciemność przegranej teraz pokazała się Legii Warszawa. Legia przegrywa wysoko, aż 5-1. Pogrom Legii Warszawa w Warszawie i 3 punkty jadą do Radomia. Ale teraz mamy już mecz pierwszej ligi GKS Katowice kontra Widzew Łódź i Widzew Łódź w 72 minucie strzela na 1-0. A teraz odbicie i strzał 2-0 dla Widzewa Łódź.
I koniec meczu. Widzew Łódź zdołał dociągnąć wynik do końca meczu. A teraz Puszcza Piast. I tutaj przez cały mecz nie było żadnego strzału, nie było żadnej akcji. A teraz w 91 minucie doliczonej jednej minuty Piast Gliwice strzela na 1-0. Wszyscy myśleli, że będzie podział punktów, a tu nagle 3 punkty jadą do Gliwic. I koniec meczu. Puszcza wznowiła i przegrała ten mecz. I mamy ostatni mecz tej kolejki. Lechia Gdańsk, Jagiellonia Białystok. I już Jagiellonia strzeliła gola na 1-0. I tutaj Imaz i Imaz. Piękny strzał na 2-0. I teraz znowu Imaz. Imaz na 3-0 i ustala wynik spotkania. Jagiellonia Białystok zdołał utrzymać wynik 3-0 i 3 punkty wracają do Białegostoku. Mamy tutaj tabelę Ekstraklasy oraz pierwszej ligi. Lech na pierwszym miejscu. I tutaj mamy wyniki dzisiejszych starć. Śląsk Kraków 0-0, Pogoń Górnik 3-0, Zagłębie Cracovia 1-1, Legia Radomiak 1-5, Lech Stal 5-1, GKS Widzew 0-2, Puszcza Piast 0-1, Lechia Jagiellonia 0-3. A już w następnej kolejce zagra Pogoń Śląsk, Górnik Raków, Radomiak Zagłębie, Cracovia Legia w pierwszej lidze, Lech GKS, Widzew Stal, Piast Lechia, Jagiellonia Puszcza. Dziękuję za oglądanie.